Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Marzena Trida i to jest cykl, gdzie porównuję talię kart do klasycznego Ridera Waite'a. Dlaczego? Żebyście mogli zobaczyć, czy dana symbolika w innej talii z Wami rezonuje, jak Wam się ona podoba, czy to jest właśnie to, albo po prostu może jesteście ciekawi danej talii. I dlatego właśnie powstał cykl mapa kart. Także i porównanie. I teraz tak, dzisiaj będziemy porównywać talię, która zrobiła niesamowite wrażenie, jak weszła na rynek. Ja powiem Wam szczerze, że osobiście nie do końca rozumiem jej fenomen. Jest to Tarot Kruków. Talia ciekawa, niewątpliwie, ale czy ja wiem, czy trzeba, czy tam powinniśmy się nad nią aż tak, nie wiem, skupiać, zachwycać się nią. Pozostawiam Wam gdzieś tutaj, nie chcę mówić osądy, no niemniej każdy ma swoje zdanie. Ja już tutaj powolutku przechodzę na dwa ekrany, żeby Wam porównać te talie. Tak, czyli mamy klasyczne Rider Waite i Tarot Kruków. Na pewno to, co bardzo lubię i właśnie to, co jeszcze chciałabym wspomnieć, kto wydał, Synergia, to jest polska wersja, jeżeli chodzi o tą talię. Bardzo to, za co w ogóle chwalę, większość talii to są te pudełka, te takie trochę większe, trochę mocniejsze, które są no zdecydowanie bardziej trwałe, bo tak jak już niejednokrotnie wspominałam, pewnie ta talia niebawem, znaczy to pudełko mi się niebawem pewnie zepsuje. Zwykłe, najzwyklejsze kartonowe, no tutaj mamy, nawet wiecie, inaczej tu słychać, odkładam. No i co mamy w oryginalnej talii? No na pewno pudełko duże. I mamy również książeczkę, tak, która tak z grubsza nam opisuje te wszystkie karty, które mamy. Także to jest na pewno to. Ja sobie już tutaj to odkładam. No i sama talia. Tak, tutaj mamy środek pudełka. No i teraz tak, sama talia i już jak widzimy tutaj porównuję rewers, jak to wygląda, ale od razu możemy zobaczyć, że talia jest większa od talii standardowego Ridera. Tak, więc tutaj już ten chwyt musi być troszeczkę inaczej. Zaraz poczekajcie, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda na przykład z klasycznym... Ojejku, no, moja ulubiona talia, Dark Mansion Tarot, nie, też jest większy, też jest dużo większy. Nic mi teraz nie przychodzi do głowy, tak żeby na szybko porównać, a nie ukrywam, teraz mi to przyszło do głowy, żeby to porównać, dlatego się trochę nie przygotowałam. Mam nadzieję, że kamera będzie łapała gdzieś ostrość. I teraz tak, jak to wygląda? No wielkościowo to już tutaj wiemy, niemniej jak to z grubością.
Może kruki są troszkę, troszkę grubsze. Nie jest to jakaś wielce duża, nie wiem czy widzicie różnica, to tam gramatura naprawdę niewiele się różni. Zastanawiam się, czy to nie jest kwestia może nie samej gramatury papieru jako papieru, ale to jest jeszcze czymś powleczone, czego ja bardzo, bardzo nie lubię przy kartach. No ale co, lecimy. Mamy głupca i tak jak wiecie, ja bardzo często zwracam uwagę na symbolikę. Tutaj nie mamy tej symboliki praktycznie w ogóle, jeżeli chodzi o klasykę, tak? Dlatego pewnie większość dzisiejszego filmiku to ja po prostu będę siedziała i Wam pokazywała karty. Buława, denar, kielich, miecz, ok, mamy, tylko wiecie co, tak jak możecie też zauważyć, nie wiem czy mieliście do czynienia wcześniej z tą talią, to nie są takie typowe, typowe obrazki, tylko one są takie, ta technika się jakoś tak ładnie nazywa. Kapłanka, kielich, miecz, denar, ojejku. No i brakuje mi buława, a i buława jest tutaj na dole. Mamy tu oznaczone wielkie arkana, tak, mamy oznaczone nazwy i okej, tak, tutaj mamy cesarzową, mamy cesarza. Niby tutaj ten byk jest zachowany, ale no tak jak mówię, ja kapłan, ja naprawdę się zastanawiam bardzo mocno nad fenomenem tej talii. Nie wiem dlaczego do mnie, ja próbowałam z nią pracować, do mnie nie przemawia. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się w komentarzu swoimi spostrzeżeniami na temat tej talii, bo jestem najzwyczajniej w świecie ciekawa, czy ktoś ma podobnie jak ja, że zobaczył tą talię i okej. Mamy kochanków, mamy rydwan, siła, eremita, koło. Coś tam ta symbolika jest zachowana, to nie jest tak, że wiecie, że w ogóle od czapy i nie wiadomo o co chodzi, bo coś tu jest zachowane, ale moim zdaniem to no szału nie robi. Sprawiedliwość, wisielec, śmierć, też fajnie. To jest akurat, to mi się akurat podoba to przedstawienie śmierci akurat. Umiarkowanie, tutaj nam kruk pięknie przelewa. Diabeł. Aż wam to pokażę. <laughs> Tak, mamy tego diabła. Mamy wieżę. Mamy gwiazdę.
Księżyc. No mówię, to nie jest tak, że to jest całkiem oderwane od rzeczywistości, jak niektóre talie, ale no to nie wiem, no nie przemawia. Do mnie to jakoś tak nie przemawia. Niemniej przypominam, że to jest moje własne, prywatne zdanie, tak? No i mamy dwór kielichów, dwójka kielichowa. Wiecie, plusem jest to przy tej talii, że nawet jak nie będziemy mieli nazwy potencjalnej, to i tak jesteśmy w stanie się zorientować, co to za karta. Chociaż jeżeli chodzi o kartę, za chwilkę Wam pokażę. No na przykład karta Rydwanu. Nie wiem, czy bym się zorientowała, szczerze mówiąc. No ale to jest akurat pojedynczy gdzieś tam, o, chociaż widzicie, chociaż tu bym się zastanawiała, czy to na przykład nie jest trójka denarowa. No ale mówię, to już są takie moje doczeplinki i uważam osobiście, znowu podkreślam, że to jest moje własne, prywatne zdanie, uważam, że niekoniecznie jest to talia dla osób początkujących, bo brakuje tych takich moim zdaniem bardzo ważnych i istotnych symboli. No tu akurat fajnie to odzwierciedlili. Szóstka kielichowa, siódemka. Wiecie, tutaj też są, pamiętajmy, że tutaj też są symbole, które, które są szlagierowe, tak? <laughs> Więc one z zasady będą. No dziewiątka kielichowa, widzicie? Dla mnie to jest takie i tu, i tu, i nie wiem, czy wiecie, w ferworze, że tak powiem, walki, gdzieś ktoś mógłby się nie pomylić niechcący. No ale zobaczmy, co jest dalej. No i dyszka. Paź kielichowy. No ta ryba wychodząca z tego kielicha, Jezu, ona zawsze mnie tak bawi. Jest taka pocieszna. Rycerz kielichowy, królowa kielichowa i król kielichowy. No i teraz przechodzimy do denarów, pentakli. As, dwójka, leminaskata zachowana, więc jest ok. Trójka. I tak jak wspomniałam, że ten kapłan by mi się trochę kojarzył z tą trójką, no tutaj mamy to rozeznanie, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, że no, trzeba by się zastanowić, tak? I ja osobiście wychodzę z założenia, że jak rozkładam karty, to ja nie mam się zastanawiać. Ja mam po prostu widzieć, ja mam czytać ogrom symboliki. Ja w ogóle bardzo lubię symboliczne karty, ale tak jak powtarzam, to jest moje. Dobra. Piątka denarowa, szóstka denarowa, siódemka, Ósemka denarów, dziewiątka. No i mamy dychę denarową. Paź denarowy, rycerz, królowa, pentakli, denarowa, nie wiem, jakoś denary, jakoś tak lepsza nazwa dla mnie osobiście. Król denarowy. I przechodzimy do buław, tak? Czyli mamy as buławowy, dwójka, to jest fajne, że jest zachowanie tego świata, trójka, czwórka, piątka, szóstka, 7, takie kłamstwa trochę, nie kłamstwa, nie wiadomo co, 8, 9, mówię, nie rusza mnie ta talia, no i dycha buławowa. No i przechodzimy do mieczy. Ach, jeszcze paź, Jezu, jeszcze tutaj denar, widzicie, no nie czuję tej talii, totalnie jej nie czuję. Paź buław, rycerz buław, nie ukrywam, to jest dla mnie talia kolekcjonerska typowo. Królowa buław, no to mi ta interpretacja, powiedzmy sobie, że mi się jeszcze w miarę podoba. No i król buław. As mieczy, tak, teraz już miecze. As mieczowy, dwójka mieczowa, trójka mieczowa, no ta interpretacja też jest dla mnie całkiem fajna, całkiem okej. Czwórka mieczowa, piątka, szóstka mieczowa, no i co, i będziemy tutaj teraz liczyć? Nie wiem, ja może mam za małą wyobraźnię też, tak, ale nie przemawia to do mnie, chociaż wiecie, no ja z Olszewskiej na początku no, z tarota archetypowego wróżyłam, więc tam trzeba mieć tą wyobraźnię, więc nie ujmuję sobie. Dobra, siódemka mieczowa, ósemka, no to mamy zachowane, przynajmniej częściowo, dziewiątka, dycha mieczowa. Ok, i tutaj już mamy niewielką różnicę, że tak powiem, w gramaturze. Okej, to już wiem, jak następnym razem będę pokazywała. No to o tyle mamy więcej kart, że tak powiem, jeżeli chodzi o grubość, ale to jeszcze za chwilę sprawdzę. No, ale przynajmniej się dowiedziałam, w jaki sposób mogę Wam pokazywać też różnicę w grubości. Paź mieczowy. I tutaj jeszcze jedna kwestia. Obie talie są śliskie, ale są takie, no tutaj kruki są trochę w innych kategoriach śliskie. Rycerz mieczowy, królowa mieczowa, I król mieczowy. Także i teraz mogę Wam pokazać. Mam nadzieję, że one mi się nie wiem, czy mi się to uda zrobić, czy nie. Tak jak mam. No i mniej więcej, no dobra, mniej więcej o całe miecze mamy grubszą talię. Nie wiem, czy rozumiecie mój sposób myślenia w tym momencie, ale mniej więcej o tyle kart mamy grubszą talię, czyli jednak gdzieś czy to gramatura, czy właśnie ta laminacja powiększa nam talię. To był właśnie Tarot Kruków, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzach, czy pracujecie z tą talią, czy pracowaliście, czy Wam się w ogóle podoba, czy nie. Czy może Wy rozumiecie fenomen tej talii, bo tak jak mówię, dla mnie kolekcjonersko na półkę, próbowałam z nią pracować, nie wyszło, ale może z kimś z Was to rezonuje. Także dajcie znać, ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i widzimy się niebawem w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej, pa, pa!